Uderzenie rozniosło się po betonie jak wystrzał z broni. To nie był zwykły dźwięk. To był moment, który zatrzymuje czas, sprawia, że nawet ptaki na przewodach przestają się poruszać. Kubek z kawą starszego mężczyzny spadł na ziemię, rozlewając ostatnie ciepło, jakie mu zostało, na zimny chodnik. Policjant stał nad nim, ciężko oddychając z ręką wciąż uniesioną, jakby sam nie wierzył w to, co właśnie zrobił. Ale to niedowierzanie nie trwało długo, bo dokładnie w tej chwili ciszę przeciął ryk silników motocykli. Za rogiem pojawiło się pięciu mężczyzn w czarnych skórzanych kamizelkach. Na czele szedł szerokoramienny mężczyzna z posiwiałą brodą i naszywką Hell's Angel na piersi. To był Reed Callahan, człowiek, który nigdy nie odwracał wzroku, gdy widział krzywdę. Zwłaszcza gdy ktoś słabszy nie miał jak się obronić. Jeśli wierzysz, że dobroć nadal ma swoje miejsce w tym świecie, że prawdziwa siła to stanie w obronie bezbronnych, zatrzymaj się na chwilę, polub, skomentuj i zasubskrybuj Za Pozorami. Twój drobny gest pomaga nieść światu historie, które przypominają, jak wygląda człowieczeństwo. Buty Reeda dudniły o chodnik, gdy szedł w stronę komisariatu, a jego ludzie szli tuż za nim. Policjant, M.U. Reynolds, próbował się opanować, prostując mundur. Stary mężczyzna, wychudzony, trzęsący się, siedział oparty o niebieską ścianę komisariatu. Broda mokra od łez i kawy. Na jego znoszonej kurtce widniała naszywka z imieniem Frank. Kiedyś był mechanikiem, ojcem, człowiekiem z małym domem i wielkim sercem. Teraz miał tylko zimny beton pod sobą i kubek, którego nikt nie chciał napełnić. Krzyk funkcjonariusza był tak głośny, że słychać go było w środku. Kilku policjantów wyszło z budynku, mrużąc oczy w słońcu. Reed się nie spieszył, nie krzyczał. Po prostu szedł. A spokój, który emanował z jego kroków, był groźniejszy niż jakakolwiek furia. Za nim szło czterech innych. Clay, milczący, ogolony na łyso, z tatuażami aż po kark, Walker, wysoki, szeroki, z kamizelką spraną od lat w trasie i bliźniacy Kurt i Mason, byli Marines, którzy odnaleźli braterstwo w chromie i skórze. Reynolds odwrócił się do nich, napinając szczękę. Proszę się rozejść, rzucił. Ale drżenie głosu zdradziło jego strach. Z budynku wyszło dwóch kolejnych policjantów. Patrzyli uważnie. Reed zatrzymał się tuż przy krawężniku, gdzie siedział Frank. Bez słowa kucnął przy nim, zdjął rękawiczki, wyjął z tylnej kieszeni złożoną chusteczkę i zaczął wycierać krew i kurz z policzka starca. Świat wstrzymał oddech. Nawet Reynolds zamarł.
Potem Reed sięgnął do kamizelki, wyjął zmięty banknot 20-dolarowy i wsunął go w kieszeń Franka. Dopiero wtedy spojrzał w oczy policjantowi. Nie było w jego spojrzeniu wściekłości, tylko rozczarowanie. A to bolało bardziej niż gniew. Ten mundur ma ludzi chronić, powiedział cicho, ale stanowczo. Nie łamać ich. Reynolds cofnął się o krok, mamrocząc coś pod nosem. Słowa utonęły w ryku jednego z motocykli. Nie był to dźwięk groźby. To był dźwięk sprawiedliwości, która właśnie się budziła. Czy to RLCHLLS? Szepnął jeden z młodszych policjantów do kolegi. Ten biker od programu dla weteranów? Szept rozszedł się błyskawicznie. Nagle to już nie byli bandyci w skórach. To byli weterani. Wolontariusze, mężczyźni znani z pomocy innym. Reed powoli wstał, jego sylwetka górowała nad Reynoldsem. Byłeś kiedyś głodny, oficerze? Zapytał cicho. Spałeś kiedyś w deszczu? Patrzyłeś, jak ludzie przechodzą obok, jakbyś był przezroczysty? Reynolds milczał, blady jak kreda. Ten człowiek tak, powiedział Reed, wskazując Franka. I to, że masz odznakę, nie daje ci prawa zapomnieć, czym jest człowieczeństwo. Za jego plecami Frank próbował wstać, ale się zachwiał. Walker natychmiast go podtrzymał. Dziękuję, wyszeptał staruszek. Reed tylko skinął głową. Nie szukał wdzięczności. Szukał czegoś, co dawno zniknęło z mundurów, empatii. Z komisariatu wyszedł starszy funkcjonariusz. Co tu się dzieje? Zapytał z niedowierzaniem. Reed spojrzał na niego spokojnie. Jeden z was zapomniał, co znaczy służyć. Przypomnijcie mu. Starszy policjant spuścił wzrok. Zrozumiał. Reszta mundurowych zaczęła się powoli cofać. Reynolds opuścił głowę, czując, jak echo tamtego uderzenia wciąż dźwięczy mu w uszach. Reed nie powiedział już nic więcej. Odwrócił się, skinął głową swoim ludziom i ruszył z powrotem do motocykla. Buty dudniły miękko o beton. Zanim wsiadł, spojrzał przez ramię. Wszyscy mamy wybory, oficerze, powiedział. Ty właśnie dokonałeś swojego. Następny zrób lepiej. Założył rękawiczki, odpalił silnik i odjechał. 5 motocykli ryknęło jak grzmot po burzy, a potem zniknęło w ciszy. W komisariacie nikt się nie odezwał. Frank siedział na ławce przy wejściu, owinięty kocem, który przyniósł mu jeden z zawstydzonych policjantów. Reynolds stał z boku, patrząc na swoje dłonie. Czerwona plama po uderzeniu znikła, ale wstyd pozostał.
Tego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad miasteczkiem, nagranie z kamer monitoringu trafiło do internetu. Policjant bijący bezdomnego. Pięciu bikerów, którzy stanęli w jego obronie. Ale to nie przemoc stała się wiralem. To współczucie. Obraz wytatuowanego mężczyzny, klęczącego obok zapomnianego człowieka, czyszczącego mu ranę bez słowa. Rano internet eksplodował komentarzami. Nie wszyscy bohaterowie noszą odznaki. Szacunek dla Hells Angels za to, że stanęli po stronie dobra. Wpłynęły datki dla Franka. Policja wydała oficjalne przeprosiny. Oficer Reynolds został zawieszony. Ale najważniejsze, ludzie zaczęli mówić o dobroci, odpowiedzialności i o tym, że prawdziwa siła nie płynie z władzy, lecz z empatii. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami. Każda historia, którą dzielisz, przypomina światu, że dobroć to nie słabość, to najczystsza forma mocy. Zanim odejdziesz, napisz w komentarzu, co byś zrobił, gdybyś był na miejscu Reeda. Bo czasem najmniejszy akt odwagi może uciszyć największą niesprawiedliwość. A tamtego dnia, na cichej ulicy przed komisariatem, pięciu bikerów udowodniło, że serce człowieka potrafi ryczeć głośniej niż jakikolwiek silnik.